Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed Wami F jeden Online The Game i bardzo ważna informacja, którą mam Wam do przekazania w związku z tą grą. Wreszcie ruszyła otwarta beta, więc możemy się oficjalnie zacząć bawić tą produkcją, to, którą Wam serdecznie polecam po prostu. I dzisiaj, w związku z tym, że główny cel tego filmu to poinformowanie Was, że ta otwarta beta już ruszyła, bo osoby, które się nie interesowały tą grą bądź nie podsyłały tam odpowiedniego maila swojego do, do producenta, żeby, żeby taką informację otrzymać, to myślę, że się ucieszą i, i że przyda Wam się ta informacja. Tak więc ja zamontowałem troszkę lepszy silnik, to jest początek. Sam zabawy, jak widzicie, mam jeden wyścig rozegrany. Co ja tutaj mam? Ukończyć wyścig. Główny cel zabawy. Jeżeli ktoś nie kojarzy tej gry bądź nic na jej temat nie wie, żadnych podstaw nie ma, to odsyłam gdzieś tutaj na ekranie będzie link do e, filmu mojego, który nagrałem wcześniej, jak jeszcze była zamknięta beta, w którym to omawiam właśnie mniej więcej e, grę i myślę, że to Wam pomoże e, w samym wejściu w e, początek gry, a poza tym jak się zaczyna grać na swoim prywatnym nowym koncie, to świetnie zrobione jest wprowadzenie do zabawy, więc myślę, że większych problemów nikt miał nie będzie. Także ja w tamtym pierwszym moim filmie nagrywałem wyścig bez dźwięku, ze względu na to, że jego się tutaj nie da ściszyć, można go jedynie, można go jedynie całkiem wyłączyć, więc ja teraz ten dźwięk wyścigu pozostawię włączony, natomiast ja nic, nic więcej mówił już na, na temat tej gry nie będę. Tak więc przenosimy się na tor w Wielkiej Brytanii, Castle Hill Loop. No i zrobimy sobie trzy okrążenia. Mam nadzieję, że przynajmniej coś tutaj ciekawego uda się pojechać. Ten tor jest dosyć szybki, on jest krótki, ale te wszystkie tutaj takie zawijasy, zakręty są naprawdę skomplikowane. Zresztą to zobaczycie za moment. W tym momencie odpala się lobby. Mamy dwadzieścia dwa, dwudziestu dwóch graczy na dwudziestu czterech. Niestety dwóch się odłączyło. A szkoda, ale to nic nie szkodzi w sumie z drugiej strony. Tak jak mówiłem już wcześniej, przed każdym wyścigiem Przed każdym wyścigiem dostajemy zadanie. Cel wyścigu, ja mam teraz osiągnąć trzynaste miejsce. No i co? Jedziemy. I tak jak mówię, ja nic więcej nie mówię. Posłuchajcie, jak, jak ta gra moim zdaniem całkiem nieźle brzmi, jak na grę przeglądarkową. No i jeszcze raz Was zachęcam do brania udziału. Także to tyle, co miałem Wam do powiedzenia, a teraz jedziemy.